Na większą cześć i chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy, czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego, lekcję wyjętą z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, bądźcie roztropni i czuwajcie w modlitwach, a nade wszystko miejcie trwałą miłość jedni ku drugim, bo miłość osłania mnóstwo grzechów. Bądźcie gościnni jedni dla drugich bez szemrania. Jako każdy z was otrzymał łaskę, tak niech usługuje jeden drugiemu na wzór dobrych szafarzy rozlicznej łaski Bożej. Kto przemawia, niech wygłasza Słowo Boże. Kto posługuje, niech czyni to z przekonania, którego udziela Bóg, aby we wszystkim Bóg był uwielbiony przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako sług Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On o mnie świadectwo dawać będzie i wy świadectwo dawać będziecie, bo ze mną od początku jesteście. To wam powiedziałem, abyście się nie zrażali. Wyłączą was z synagog, a zbliża się godzina, że każdy, kto was zabijać będzie, uczyni to mniemając, że Bogu wyświadcza przysługę. A to wam uczynią, bo nie znają Ojca ani mnie. Ale to wam powiedziałem, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, wspomnieli na to, żem ja wam powiedział. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Siądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o ciężkich czasach, które przyjdą. A czy nasze czasy są ciężkie?
Sądzę, że w porównaniu z kartami historii świata i Kościoła nie są bardziej ciężkie niż poprzednie. Kiedyś zmagano się z wojnami, powstaniami, przewrotami, a dziś sfera walk przeniosła się z tej bardziej militarnej formy na niestety poziom duchowy, na poziom ideologiczny, na poziom filozoficzny, bo jest to, kochani, już nie wojna o terytorium, ale ta wojna, która dzisiaj toczy się i jest wojną światową, jest to przede wszystkim wojna złego ducha o nasze umysły i nasze dusze. Próbuje dokonać się rewolucji w myśleniu, rewolucji w postrzeganiu. Rzeczy, które od wieków uznawały, uznawane były za złe, próbuje się wybielić, próbuje się udowodnić, że jak spojrzymy na tę rzecz z drugiej strony, to już ta sprawa inaczej wygląda, to już nie jest wcale taka zła, tak jak to nam mówiono dotychczas. Tak jakby diabeł z przodu był groźny, a z tyłu był dobry. Próbuje, próbuje się wywrócić odwieczny, stworzony przez Boga porządek, próbując świat nazywać i budować od nowa, nazywając i przewartościowując wszystko od nowa, według nowego porządku. I to dlatego jednym z głównych haseł wrogów Kościoła jest utworzenie nowego porządku świata. A co za tym idzie? Dzisiaj widzimy, jak na naszych oczach próbuje budować się cywilizację bez Boga, a więc próbuje budować się nową wieżę Babel, którą człowiek zbudować chce sam, bez Pana Boga, opierając się tylko na swojej elokwencji, na swojej wiedzy, na swojej błyskotliwości, ale nie zapraszając do tego Pana Boga. I do tego, kochani, służą często różne instytucje, które najpierw muszą stoczyć walkę z Kościołem, bo to On od wieków stał na straży odwiecznego i Bożego porządku i ze swej natury jest niezgodny i można powiedzieć niekompatybilny z nowym ładem, który obecnie próbuje się forsować i który obecnie próbuje się zaprowadzić. A niestety najbardziej dotkliwym dla nas, dla katolików na całej kuli ziemskiej jest fakt, że to wysadzanie Bożego porządku świata ma zaczynać się od Kościoła.
I to, kochani, już na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku zaczynają zauważać papieże. I to oni już zaczynają pisać pierwsze bardzo dosadne encykliki o tym nowym porządku świata, który już wtedy zaczęto zaprowadzać. Krótki cytat z encykliki Pascendi Dominici Gregi świętego Piusa Dziesiątego. Pisze ten tekst do świata w tysiąc dziewięćset siódmym roku, a więc niewiele ponad sto lat temu zaledwie. Zwolenników błędów należy już dziś szukać nie wśród otwartych wrogów Kościoła, ale w samym Kościele. Ukrywają się oni, że tak powiemy, w samym wnętrzu Kościoła. Stąd też mogą być bardziej szkodliwi, bo są mniej widoczni. Będziemy więc mówić, czcigodni bracia, nie o niekatolikach, lecz o wielu z liczby katolików świeckich oraz, co jest boleśniejsze, o wielu z grona samych kapłanów, którzy kierowani pozorną miłością Kościoła, pozbawieni silnej podstawy filozoficznej i teologicznej, przepojeni natomiast do gruntu zatrutymi doktrynami głoszonymi przez wrogów Kościoła, zarozumiale siebie mienią odnowicielami tego Kościoła. Drodzy wierni, od wypowiedzenia tych słów minęło zaledwie sto osiemnaście lat. Stąd musimy zdawać sobie sprawę, że po upływie tych kilku pokoleń, bo to zdaje się prawie pięć pokoleń upłynęło od wypowiedzenia tych słów, Kościół wypełniony jest już po brzegi, od najwyższych stanowisk do najniższych owocami tego zgubnego przewrotu. Błogosławiona Katarzyna Emmerich tak pisała o kryzysie w Kościele. Widziałam Kościół ziemski, to znaczy społeczność wierzących na ziemi, owczarnię Chrystusa w jej stanie przejściowym na ziemi, pogrążoną w całkowitych ciemnościach i opuszczoną. Widzę tak wielu zdrajców. Nie odczuwają cierpienia, kiedy się mówi, źle się dzieje. W ich oczach wszystko idzie dobrze. Byle tylko doznawali chwały tego świata. Widziałam też wielu dobrych i pobożnych biskupów, lecz wątłych i słabych. Źli często brali górę. Widziałam ułomności i upadek kapłaństwa, ale też przyczyny tego i przygotowane kary.
Słudzy Kościoła są tak gnuśni, nie czynią już użytku z mocy, jaką posiadają dzięki kapłaństwu. Widziałam modlącego się papieża. Był on otoczony fałszywymi przyjaciółmi, którzy często czynili coś przeciwnego, aniżeli on zarządził. To wam powiedziałem, abyście się nie zrażali. Wyłączą was z synagog, a zbliża się godzina, że każdy, kto was zabijać będzie, uczyni to mniemając, że Bogu wyświadcza przysługę, a to wam uczynią, bo nie znają Ojca ani mnie. Ale to wam powiedziałem, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, wspomnieli na to, żem ja wam powiedział, mówi Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Dlaczego rozpoczynam dzisiejsze kazanie od tak złowrogich czy złowieszczych cytatów? Po pierwsze, abyśmy uzmysłowili sobie, że jest to nauczanie Kościoła. Abyśmy nie dali sobie pokolorować oczu na różowo. Abyśmy byli katolikami świadomymi. Abyśmy widzieli zagrożenia, które czyhają z różnych stron, od zewnątrz i od wewnątrz. Ale cel zasadniczy jest zupełnie inny, ponieważ mówię również to, abyśmy pocieszeni słowami Zbawiciela, by się nie gorszyć, kiedy to się stanie, kiedy będziemy to oglądać, oczekiwali Pocieszyciela. Dzisiejsza niedziela, nazwaną niedzielą po Wniebowstąpieniu Pańskim, jest niedzielą, która bezpośrednio ma nas przygotować na uroczystość zesłania Ducha Świętego. I dlatego Pan Jezus dzisiaj mówi o tych przewrotach i o tym, że katolików będą zabijać, czy mentalnie, czy fizycznie, abyśmy nie zwątpili i tym bardziej oczekiwali pomocy Ducha Świętego. Bo kiedy naczytamy się nawet nauczania Kościoła na ten temat, to można zwariować, można oszaleć. Kiedy widzimy skutki, o których papieże sto lat temu pisali w encyklikach. Kiedy bierzemy do ręki, że tak powiem, jakąkolwiek encyklikę, którą wydawali, czy Pius dziewiąty, czy dziesiąty, czy jedenasty, czy trzynasty, Leon trzynasty, i czytamy w niej rzeczy, które dzisiaj są prawem, a przed którymi papieże przestrzegali, nazywali błędami. Kiedy widzimy błędy wytykane przez papieży, a dzisiaj te błędy stają się także i programami wyborczymi.
Oszaleć można od tego wszystkiego. Dlatego tym bardziej potrzeba nam Ducha Świętego. Najpierw, abyśmy potrafili to rozpoznawać i żebyśmy nie dali się złamać i abyśmy również wiedzieli, jak się zachować. Abyśmy pomimo tego szalejącego świata nie dali się porwać w jego wir, ale abyśmy mocą Ducha Świętego, trwając na modlitwie, otrzymali dary Ducha Świętego, roztropności, mądrości, męstwa, bojaźni Bożej, abyśmy mogli być na tej wojnie o nasze dusze i o nasze umysły dobrze przygotowanymi wojownikami. Już się nie mówi Kościół walczący, Ecclesia Militans, o Kościele pielgrzymującym, a trzeba, kochani, do tego wrócić. Ale abyśmy nie ginęli na pierwszym froncie, musimy najpierw uzbroić się w wiedzę i mądrość Ducha Świętego. Ostatnio rozmawiałem z, jednych, z jednym z kapłanów, zresztą moim profesorem jeszcze z czasów seminaryjnych, i tak właśnie temat szedł na Ducha Świętego. Niestety od lat sześćdziesiątych Kościół o Duchu Świętym zapomniał. Usunięto jego oktawę, zdegradowano jego uroczystość do pierwszego lepszego święta w kalendarzu kościelnym. I kiedy opowiedziałem mu starą logikę kalendarza, starą logikę teologii wypływającą z kalendarza liturgicznego, nagle otwierają mu się oczy. Mówi, tak, proszę księdza, to trzeba o tym mówić. To może ktoś się w końcu opamięta i to zmieni. Jaką logikę o Panu Bogu ma liturgia Kościoła, a tu w tym przypadku kalendarz liturgiczny? Święta, które przeżywamy przez cały rok, mają za zadanie ukazać nam Pana Boga w takiej postaci, w jakiej On objawia się w historii dziejów zbawienia człowiekowi. I dlatego święta liturgiczne są tak skonstruowane, ażeby oddawać cześć Panu Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, bo w takiej kolejności objawiał się w historii. Najpierw naród wybrany czcił swojego Boga Jahwe Później przychodzi Syn Boży, było to wielkie oszołomienie, bo Chrystus zaczyna nazywać się Bogiem. Jak? Przecież jest jeden Bóg, Bóg naszych ojców, Abrahama, Izaaka i Jakuba, a Ty się Bogiem nazywasz? A my wiemy, znamy Twoją matkę, znamy Twojego ojca, wiemy skąd przyszedłeś, jak Ty możesz być Bogiem? A na koniec, a to jeszcze nie koniec, bo Pan Jezus mówi, że jeszcze zstąpi Duch Święty. W takiej kolejności Bóg objawił się całkowicie człowiekowi i dlatego w takiej kolejności w kalendarzu liturgicznym oddajemy cześć Trójcy Świętej. W Boże Narodzenie oddajemy cześć Bogu Ojcu, oddajemy cześć Ojcu, którego Słowo staje się ciałem, który wypełnia swoje obietnice dane jeszcze w raju Adamowi i Ewie. Jest Boże Narodzenie i tę radość Bożego Narodzenia przedłużamy jeszcze kilka dni przez całą oktawę. Ponad tydzień obchodzimy i świętujemy jeden dzień. Dzień Bożego Narodzenia. Bo nie da się zamknąć tej radości w jednym dniu, dlatego rozszerzamy ją na całą oktawę. I w ten sposób oddajemy cześć Bogu Ojcu. Następnie przychodzi czas na realizację mis- misji Syna Bożego, drugiej osoby Trójcy Świętej. Kulminacyjnym punktem jest noc zmartwychwstania, kiedy przychodzimy, odprawiamy mszę uroczystą wigilijną, radujemy się z nocnej mszy świętej zmartwychwstania, rano przychodzimy na rezurekcję i podobnie również nie da się zamknąć tej radości w jednym dniu, dlatego Kościół Święty przedłuża ten jeden dzień, tą jedną uroczystość na całą oktawę, żeby ponad tydzień odprawiać właśnie mszę świętą z radości zmartwychwstania. I przychodzi, kochani, kolej na Ducha Świętego. W przyszłą niedzielę obchodzimy zesłanie, niedzielę zesłania Ducha Świętego. Ale również, tak jak i w Boże Narodzenie, i jak w Wielkanoc, tak i dziś, w najbliższą sobotę, gromadzimy się znowu na trzeciej, największej Wigilii, Wigilii przed zesłaniem Ducha Świętego. I później na drugi dzień, w niedzielę, uroczysta msza święta zesłania Ducha Świętego, która dalej nie daje się zamknąć w jednym dniu i oddajemy cześć Duchowi Świętemu przez cały tydzień, ponieważ Duch Święty jako trzecia osoba boska, równa w bóstwie i majestacie Synowi i Bogu Ojcu, bo nie ma między nimi żadnej różnicy w bóstwie i majestacie, również ma swoją uroczystość.
I tak, kochani, przez wieki katolicy oddawali cześć Trójcy Przenajświętszej. A nam nieraz już się nie chce znowu uczestniczyć właśnie w tych uroczystościach zesłania Ducha Świętego. A one również mają swoją obrzędowość. Nazywamy je Zielonymi Świątkami. Przynoszono gałązki, brzuski, które zabierano do domów właśnie z Zielonych Świątek. I ta właśnie obrzędowość zesłania Ducha Świętego była bardzo bogata i była bardzo celebrowana w całym Kościele. To się utraciło. Zredukowano tak naprawdę niedzielę zesłania Ducha Świętego do wszystkich innych niedziel w ciągu roku, może nawet i ważniejszych, ale niedziel. Nie ma już oktawy zesłania Ducha Świętego. I ta wiara i pobożność względem Ducha Świętego stopniowo przez dziesiątki lat niestety zanikają. Dopiero ktoś tam się opamiętał, kilka lat temu, pamiętam, jakiś ruch w kościele się zrodził liturgicznie, zaczęto wysyłać tam na maila do fakulty, do dobrowolnego wykorzystania jakieś materiały do przeprowadzania Wigilii Zesłania Ducha Świętego w sobotę wieczorem. Jako zupełnie jakiś nowy obrzęd stworzony, bo rzeczywiście chyba o tym Duchu Świętym żeśmy zapomnieli. A my, kochani, nie możemy o Duchu Świętym zapomnieć. Bo jeżeli zapomniemy o Duchu Świętym, to Pan Bóg nie będzie miał w nas żadnego antidotum na to, o czym ja dzisiaj na początku czytałem. Nie będzie w nas ani odwagi, ani męstwa, ani rozumu, roztropności i bojaźni Bożej, która może przeciwstawić się niestety, niestety tej niszczycielskiej sile, która już jest. Nie będzie światła, żeby rozpoznać zagrożenia, a żeby podejmować dobre i słuszne decyzje. I to dlatego, kochani, właśnie w tę uroczystość zesłania Ducha Świętego od Jego Wigilii aż przez całą oktawę powinniśmy trwać na gorącej modlitwie, abyśmy nie byli letni, abyśmy byli przygotowani i uzbrojeni na to, co już jest. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Kochani, po konsultacjach zmieniamy program nadawania poszczególnych nauk. Z racji na wiele próśb, aby wznowić żywoty świętych pańskich na każdy dzień tygodnia, a zarazem małą oglądalność serii o katechizmie katolickim, postanowiliśmy, aby żywoty świętych pańskich publikowane były codziennie, pod nazwą Historie Świętych, o godzinie szóstej rano, tak aby każdy przed pracą mógł wysłuchać historii świętego i kontemplować tę historię przez cały dzień.
Ci, którzy będą chcieli wysłuchać historii o siódmej, ósmej, dwunastej czy dwudziestej, będą mogli w dowolnym momencie odtworzyć sobie historię z danego dnia. Natomiast seria o katechizmie katolickim publikowana będzie w każdy piątek o godzinie dwudziestej. Seria ta rzeczywiście jest dość wymagającą serią i trudną dla wielu do przyswojenia i wprowadzenia w życie w krótkim czasie, dlatego mamy nadzieję, że dzięki temu, że będzie raz w tygodniu, to wiele osób będzie mogło na spokojnie przez tydzień przyswajać wiedzę z tej nauki. Publikacja nauki z kazań standardowo w każdy wtorek, jednakże o godzinie dwudziestej. Tak samo nauka księdza Piotra w każdy czwartek o dwudziestej i nauka księdza Pawła w każdą sobotę o dwudziestej. Przypominamy, że nauki katolickie funkcjonują dzięki Twojemu wsparciu. Dlatego jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia. Co najważniejsze, dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, bo to Twoje wsparcie przyczynia się, że inni mogą słuchać nauk katolickich. Co miesiąc, za każdego darczyńcę odprawiana jest msza święta. Niech Ci Pan Bóg błogosławi. Dziękujemy za Wasze modlitwy w intencji wyborów. Teraz proponujemy, aby każdy z nas modlił się za nowego prezydenta. Wiemy, że jest wierzący, wiemy, że jest praktykujący, więc prosimy, aby jego serce było otwarte na Ducha Świętego. Niech jego działania będą zawsze zgodne z wolą Bożą. Każdy z nas może wybrać dowolną modlitwę w intencji nowego prezydenta Polski. Proponujemy codzienny różaniec i dodatkowe wyrzeczenia lub posty. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij tę naukę do znajomego. Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek.